Kiedy myślimy o tym, żeby sprzedać bądź wynająć nieruchomość, myślimy o tym, jak zrobić to drożej. Szczególnie jeżeli jesteśmy inwestorami, to tym bardziej, dlatego dzisiaj rozmawiam z Eweliną na temat tego, czym się zajmuje, czyli podnoszeniem wartości nieruchomości w sposób dość prosty, ale fascynujący. Także cześć Ewelina.
Dzień dobry, cześć Filipie.
Powiedz, czym się zajmujesz, jak pomagasz inwestorom, w jakim rejonie działasz i o co tak naprawdę chodzi?
Dzięki za to pytanie. Zajmuję się przede wszystkim homestagingiem, czyli właśnie podnoszeniem wartości nieruchomości zarówno na wynajem, jak i na sprzedaż. Robię to bardzo kompleksowo, dlatego uwielbiam współpracować z inwestorami. Spotykamy się w momencie, kiedy kupują mieszkanie na sprzedaż i drugi raz spotykamy się również u notariusza, kiedy ja sprzedaję ich nieruchomość po remoncie czy po liftingu, czy odświeżone, bo takie rozgraniczenie dzisiaj wyraźnie pada. Natomiast gdzie działam? Działam trochę wszędzie, gdzie inwestorzy mnie potrzebują, zarówno w Małopolsce, w Wielkopolsce, na Śląsku, no ale miewam realizację też nad morzem, czy gdzieś w dalekich górach, także i czekam na pierwsze realizacje za granicą, także mam nadzieję, że trochę wszędzie.
Poznaliśmy się jakiś czas temu na konkursie Gali Homestagingu, gdzie byłem w jury i głosowałem na Twoją pracę.
Dziękuję.
Powiedz mi, na ile różni się współpraca między inwestorem a zwykłą osobą. Domyślam się, że z inwestorem mniej pytań zadaje, bardziej rozumie Twoją wartość, ale jakbyś miała powiedzieć, co to jest ten homestaging? Bo to jest takie hasło ogólnie rzucane i dla wielu osób znaczy to dwie poduszeczki czy trzy poduszeczki, bo nie parzyście i kwiatki. Czy to jest coś więcej w Twoim wypadku i jakie punkty tam robisz?
No to jest bardzo szerokie pytanie, więc mam nadzieję, że chociaż trochę odpowiem na wszystko, o co zapytałeś. Homestaging to jest trochę taka tak naprawdę marketingowa konsekwencja tego, że chcemy sprzedać nieruchomość drogo, bądź też ją wynająć z jakimś wyjątkowo wysokim ROI. I faktycznie udaje mi się to zrobić. I zresztą skoro głosowałeś na mnie, to wiesz, że te realizacje są inne. Staram się, żeby faktycznie każda była wyjątkowa. Natomiast myślę sobie, że teraz w świadomości tego, kiedy tak dużo jest właśnie fliperów, inwestorów na rynku, to bez tego, bez takiego marketingu oferty, czyli bez gwiazdki czy świeczki na torcie, nie za bardzo można dalej prosperować, chcąc sprzedawać z dużym zyskiem. Więc to na pewno ten homestaging to trochę taka coś pomiędzy stylizacją, tak na polskie przekładając, ale nie do końca, coś pomiędzy projektowaniem, ale nie do końca. Nie ma to polskiego odpowiednika, jeśli chodzi o tłumaczenie dosłowne, natomiast bardzo fajne jest tłumaczenie genezy.
Czyli pośredniczka, która przyszła do domu, który przez kilka lat nie chciał się sprzedać, popatrzyła na to, poprzenosiła wszystko, wystylizowała tą przestrzeń i potraktowała ten dom jako scenę, stąd stage. No i faktycznie tak to trochę wygląda, że w zależności od tego, kto jest klientem, jaka jest grupa docelowa, dla kogo to robimy, to tak należy to traktować.
To ja się odniosę, bo patrząc na to, jak rynek wygląda w Stanach Zjednoczonych, bo jednak dużo rzeczy przychodzi do nas z zachodu, a szczególnie w kontekście nieruchomości przychodzi do nas ze Stanów. Tam ta myśl wolności finansowej przecież jest już tłuczona od lat.
Tak.
I w Polsce nie jest to jeszcze dość popularne, ale ja też myślę o homestagingu w trochę takim szerszym zakresie. Jeżeli jestem deweloperem, na przykład z 20 domów wybudowałem identycznych, to robiąc jeden dom pokazowy, sprzedając tym domem pokazowym, nie każdy będzie chciał go kupić.
Tak.
Ale mogąc go zobaczyć, ten home staging, a tu akurat pełne wykończenie wraz z dekoracjami, wraz z tym takim poczuciem, że ja mogę tylko włożyć walizkę i ja już mieszkam w przytulnym domu, to po pierwsze chodzi o to wykończenie, o fajny projekt, o ergonomiczność, o to, żeby było użytecznie, ale też o tą przytulność.
Tak. Tak.
I w Polsce wciąż mało kto robi domy pokazowe, mieszkania pokazowe, jednak jest to coś nietypowego. Ludzie albo kupują, wiesz, mieszkanie od dewelopera, albo jakąś ruderkę i sami to remontują bądź wykańczają, albo kupują już coś gotowego.
Tak.
I teraz oczywiście homestagingiem mniejszym lub większym zajmuję się też, jakby jeżeli jestem fliperem, robię mieszkania, no to ten element dekoracji ostatecznych nazywany jest właśnie homestagingiem.
Tak. Tak.
Rzucę 3 poduszki, 2 obrazki i ja już mieszkanie udekorowałem, ale wiem, że u Ciebie to często jest coś więcej, bo jest to też praca na mieszkaniach bądź domach, które już stoją, już są wykończone, czasem jeszcze nie do końca, bo na przykład one były wykończone 5 lat temu i Ty musisz dać im tą nową magię.
Tak. Tak.
I jak podchodzisz do takiego projektu, jeżeli miałabyś komuś przekazać, jak wygląda Twoja praca, żeby też mogli na tym skorzystać i powiedzieć, no dobra, teraz patrzę na swoje mieszkanie bądź dom i wiem mniej więcej krok po kroku, co zrobić.
Tak. To tak, w zależności od tego, o kim mówimy jako kliencie, trochę nawiązanie do wcześniejszego pytania. Jeżeli to jest deweloper, no to to, że się pojawiają te domy pokazowe, to jest fantastyczne, bo jednak w homestagingu ogólnie chodzi o to, żeby jakimś tam niewielkim nakładem finansowym, i to jest kluczowe, o czym często zapominam robiąc flipy, żeby stworzyć przestrzeń, która będzie dla jak największej ilości osób taka właśnie przytulna i będą sobie w stanie siebie wyobrazić w tej przestrzeni. Czyli na pewno tutaj odpowiadając na pytanie na przykład o sprzedaż domu czy mieszkania zamieszkałego, co jest najtrudniejsze, bo mamy tą żywą tkankę wokół siebie.
To mamy homestaging w postaci 10 szamponów.
A no to wiadomo, <laughs> wiadomo. No to szampony nie są najgorsze, powiedzmy, że można dużo różnych cudów znaleźć. Natomiast faktycznie tutaj to jest o tyle szałowe, że przed prezentacją trzeba prosić o to, żeby ktoś posprzątał, pościelił i jakby przygotował to, na ile to jest możliwe.
Więc taka praca dla klienta indywidualnego, którego mieszkanie czy dom mamy sprzedać, wygląda całkowicie inaczej niż na przykład współpraca z projektantem przy przygotowaniu takiego pokazowego mieszkania. Natomiast jak to wygląda? To zawsze zaczyna się od konsultacji. Wtedy od rozmowy z klientem docelowym, co potrzebujemy, jak to chcemy sprzedać, za jaką cenę i czy to jest w ogóle realne. Bo homestager to nie tylko ta pani od poduszek, chociaż je lubimy, ale to jest osoba, która tak naprawdę ma wiedzę nieruchomościową i często może podpowiedzieć. I taka jest różnica między projektantami a homestagerami, że my jesteśmy bardziej na ziemi, realnie patrzymy na to, jakie są kwoty i to szanujemy, że to się musi inwestorowi zgadzać.
Aha.
Finansowo po prostu, bo coś może kosztować 300 zł, a 3000 i tak samo finalnie wyglądać w danej przestrzeni, że architekta może to nie przejść. Także to jest ta delikatna różnica.
To szybki przerywnik. Specjalnie dla widzów mojego kanału przygotowałem pulę biletów na najbliższą konferencję FLIPY 2.0 ONLINE. Jest to cały merytoryczny dzień o nieruchomościach z poziomu Twojego komputera. Jeżeli myślisz o tym, żeby kupować na wynajem bądź pod inwestycje, nie możecie zabraknąć. Odbierz bezpłatny bilet w linku poniżej i widzimy się. A teraz wracamy do odcinka. Szybko dołożę, bo myślę, że to też chodzi o to, czy ktoś robi do portfolio, czy wie, że współpracuje z inwestorem.
Tak, tak.
W Twoim wypadku, jeżeli Ty się skupiasz na współpracy z inwestorem, to też wiesz, jakie są jego kryteria.
Mhm.
I wiesz, ja daleki jestem od tego, żeby powiedzieć, że coś za 3000 jest dużo lepsze niż to za 300. Bardzo często, o ile jest w ogóle lepsze, to 5-10% może, że bardzo podobne efekty można osiągnąć, mając po prostu to wyczucie.
Tak. Mhm. Tak.
My też patrząc po naszych flipach pierwszych, które robiliśmy w zasadzie sami, czy tam mój wspólnik, czy ja, no to one były ok, ale nie miały duszy.
Mhm.
Jak się zabrały za to nasze żony, które mają dużo większe wyczucie, to w tych samych pieniądzach te mieszkania są po prostu dwa razy bardziej ładniejsze, przytulniejsze.
Mhm. Tak. Tak. No nie czarujmy się, mamy do tego większą smykałkę. I też to jakby podkreślę, większość homestagerek, czy homestagerów, czy osób wykonujących ten zawód w Polsce to kobiety. Ale mamy kilka orzeszków, bardzo je lubimy i dbamy. Natomiast faktycznie, na przykład jest taki pan Jason Soft w Nowym Jorku, on robi coś tak spektakularnego, właśnie homestager, który wyrósł z pośrednictwa, nie da się zapomnieć jego realizacji, też trochę o to chodzi. I właśnie w tym homestagingu to tak, nie dość, że tworzymy taką neutralną bazę poniekąd, to ona musi czymś zainteresować, żeby ten potencjalny klient chciał zapamiętać to wśród listy setek mieszkań, które ogląda i chciał tam przyjść. Mamy te 7 sekund, o których bardzo często mówię, to jest te 7 sekund zainteresowania klienta, żeby kliknął w to ogłoszenie, przejrzał zdjęcia i chciał się z nami spotkać na nieruchomości i zakładam, że jeżeli ona jest tak ładnie przygotowana i zdjęcia nie są podkoloryzowane, to w 90% przypadków sprzedamy to, tak? Bo będzie to przygotowane tak, że ktoś już poczuł siebie w danym wnętrzu. Do tego są różne mechanizmy typu wirtualny spacer, ładne fotografie, które podkręcają to finalny efekt. No ale myślę sobie, że Te 7 sekund i przygotowanie jest mocno kluczowe.
Dokładnie. Rozumiem, że teraz tak dodam pewnie wstecz. W montażu dołożymy kilka przemian, żeby pokazać też, jak to wygląda w praktyce od Ciebie, więc pewnie już to widzieliście albo za chwilę zobaczycie.
Dobrze.
Ja też dodam jedną rzecz, że zobaczcie, jest pewna konkurencja. Tak? Jeżeli ja dodaję ogłoszenie na portale, to ktoś scrollując, przejeżdżając przez dziesiątki ogłoszeń, musi wyłapać tą naszą miniaturkę, później w nią kliknąć, przejść przez zdjęcia i powiedzieć: temu mieszkaniu dam szansę, bo nam się wydaje, że w dzisiejszych czasach, to wiecie, pieniądze są najważniejsze, ale prawda jest taka, że walczymy o uwagę, co jest bardzo widoczne na social mediach, TikToki, Reelsy, Instagramy, przewijamy cały czas, więc mamy już nawet nie pewnie 7 sekund, a wiecie, czasem jak używacie TikToka, to pół sekundy ja już wiem, że nie chcę tego widzieć.
Tak. Tak. Tak.
I tu w zasadzie o to chodzi, bo często osoby mówią, a home staging to takie dekorowanie, które zupełnie nie ma sensu, przecież tego nikt nie doceni, albo drugi obóz mówi, nie no, przecież to nie ma żadnego znaczenia, bo to jest tylko układanie.
Tak.
Korporacje wydają miliardy na to, żeby ładnie pakować produkty, ładnie je nazywać, a i tak najbardziej mi się podoba taki produkt, były takie ciasteczka, brzydkie, ale pyszne. I tam nikt nie zadbał o marketing, o wygląd tego ciasteczka czy o opakowanie, tylko ma hasło, że są pyszne, ale jakby one były dobrze opakowane, to byłyby jeszcze pyszniejsze.
Tak. Ale to jest, tak. A no to pewnie. I tutaj Jobs ładnie to wszystko wymyślił, to prawda. I to trochę tak, wiesz, my jesteśmy przebodźcowani ilością informacji i tak jak powiedziałeś, na przykład w wynajmie krótkoterminowym to są 3 sekundy, więc wiesz, czy polecisz do Bali, do tej pięknej kurortu, czy gdzieś indziej, czy nawet na slow hop, gdzie się zatrzymasz, więc tych sekund jest coraz mniej i będzie coraz mniej, więc to też trzeba o to zawalczyć. Ale też nawet jeżeli ten pierwszy efekt uzyskamy, ktoś przychodzi do nas, to też ważne, żeby pamiętać, że częścią tej marketingowej strategii jest też pobudzanie innych zmysłów na miejscu, czyli piękny zapach, czyli świeżość, wizualny odbiór, dotyk. Po czasach pandemii jesteśmy bardzo też spragnieni tego, żeby dotykać, więc nawet w trendach wnętrzarskich jest tak, nie wiem, czy znasz materiał Bacul, to jest taka jakby owieczka, która można ją sobie posmyrać i od razu jest jakby przyjemniej. I tego pragniemy, więc tych bodźców i tych czynników jest bardzo dużo. I też warto tu podkreślić, że homestager to nie tylko pani od poduszek, natomiast to jest osoba, która jeżeli traktuje poważnie inwestora, z którym współpracuje, to ona dokonuje pierwszej analizy. I często zdarza się, że na przykład przychodzę do klienta, inwestora i on mi mówi: Ewelina, to zrobimy to i to, taki mam pomysł. A ja mu mówię: nie, w tej lokalizacji to totalnie się nie sprawdzi, bo na przykład zobacz, tutaj masz pod nosem przedszkole, na przykład na uczelni jest jednak daleko, więc zróbmy to jednak mieszkanie dla rodziny.
która doceni tą odległość do przedszkola i tak dalej, i tak dalej. A kiedy indziej powiem, słuchaj, no ja wiem, że to chcesz pięknie zrobić, ale wywalmy kuchnię na korytarz, jeśli jest taka szeroka, ładna i spójna i zróbmy tam mieszkania na wynajem, bo tutaj pod nosem jest uczelnia. Więc jakby często ludzie tego nie doceniają i deprecjonują trochę rolę homestagera, natomiast jeżeli może się samemu inwestuje, czy ja mam też taką wielką w sumie szansę i rozpoczynałam jako pośrednik, więc ja też spoglądam na te nieruchomości oczami klientów, z którymi bardzo często poszukiwałam nieruchomości, więc to jest gdzieś tam mój atut i taki dar, że też inwestując i widząc, co jest sensowne, to jestem w stanie coś inwestorowi zaproponować i to też o to w tym chodzi, że inwestor płaci za to i to też nie jest to 200 zł, nie robimy homestagingów za 200 zł, natomiast jest to ciężka praca i często jeżeli ktoś uważa, że to jest noszenie poduszek, to ja zapraszam na każde czwarte piętro bez windy. I wtedy można sobie zobaczyć, że to faktycznie nie tak wygląda. Tych elementów składowych jest bardzo dużo.
Aha.
Jest stworzenie koncepcji, jest konsultacja, jest lista zakupowa, pełna realizacja, obecność na sesji zdjęciowej, jeśli z kimś nie współpracowaliśmy wcześniej, żeby te wszystkie realizacje wyglądały no, jak z katalogu. Może to nie jest najbardziej popularny sposób współpracy z homestagerem, ale ja mogę się tym pochwalić, że moje homestagingowe i flipowe realizacje moich inwestorów są nagradzane i są publikowane w gazetach wnętrzarskich, gdzie publikuje się wysokiej jakości drogie flipy z lampami po kilka tysięcy, więc myślę, że w zależności od tego, jakiego mamy klienta, co chcemy osiągnąć, to te homestagingi też są bardzo różne.
Mhm.
Tak jak dzisiaj nawet rozmawialiśmy o flipach z odświeżeniem, o flipach z totalnym remontem, więc historii jest bardzo dużo, ale każdy klient wymaga innej opieki.
Dokładnie. Kilka elementów poruszyłaś, to się do nich tak stopniowo cofnę. Mówiłaś o tym dotyku.
Mhm.
Zauważyliśmy, że jeżeli klienci oglądają mieszkanie i zaczynają je dotykać, jest większa szansa, że kupią, więc to taka jest ciekawostka, którą możecie wykorzystać.
Tak. Tak. Mhm.
Druga rzecz, oczywiście mówimy też o flipach premium. Warto o tym pamiętać, że coraz więcej mamy osób, które dokładnie wiedzą, czego oczekują, dokładne mają kryteria i chcą mieć mieszkanie, które spełni ich zachcianki od samego początku i jedną z tych zachcianek jest coś, czym oni będą mogli się pochwalić.
Mhm. Mhm. Tak.
Pamiętajmy, że to, że my na przykład mierzymy to, że kupujemy mieszkanie na 30 lat, ale ktoś kupuje i wymienia mieszkanie tylko po to, żeby się pochwalić znajomym, patrz jakie mam zdjęcia, patrz jakie mam mieszkanie, to jest to element też próżny czy niepróżny.
Mhm. Mhm. Tak.
Mogę się tym pochwalić i chyba taka najważniejsza rzecz w kontekście klienta zakupowego, bo mówi, że byłaś pośrednikiem, klient często boi się podjąć ostateczną decyzję, bo mówi, co znajomi pomyślą, co rodzina pomyśli, bo coś mi tu nie pasuje, bo to wizualnie nie pasuje, bo ja będę oceniany przez pryzmat moich zakupów.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Tak, i to jest właśnie też, jeśli mogę Ci wejść w słowo, bardzo istotne, żeby, i to taka wiedza z właśnie znowu podwórka pośredniczego, żeby przychodzić na prezentację i oglądać z wszystkimi decyzyjnymi osobami.
No.
Bo pierwsze wrażenie robi się raz i zawsze jest tak, i Polacy mają taką tendencję, że jeżeli mama czy tata ma nam dać pieniążki na ten zakup i nie przyjdziemy z nim, to oni znajdą 160 tysięcy różnych powodów, dla których nie powinniście tego kupić, bo przecież oni mieliby Wam podpowiedzieć. Więc to jest często i to jest taka rada, żeby właśnie jeżeli podpytać troszkę o tą sytuację, kto będzie kupował, po co, jaki jest cel i tak dalej, bo dużo możemy sobie też pracy zaoszczędzić. No i myślę, że jeżeli coś jest dobrze zrobione, wizualnie się zgadza, jest lokalizacja i cena odpowiednia, no to wtedy powinno się to ładnie sprzedać. Natomiast no, <laughs> to jest takie ważne, a to, co powiedziałeś, to takie przypadki. Właśnie miałam niedawno prelekcję w Częstochowie i mówiłam o tym, że ja nigdy nie używam materacy dmuchanych, co jest dosyć częstą praktyką i ona też przez wiele osób była jako taki łatwy sposób na wykończenie sypialni, przedstawiana na różnych szkoleniach. Ja natomiast, szanowni Państwo, bardzo proszę, kupcie najtańszą ramę z IKEA, z materacem, to wszystko wyjdzie 400 zł z piękną pościelą. Natomiast, tak jak powiedziałeś, ja zawsze proszę moich klientów, mówię, proszę pana, niech pan spojrzy, jaki jest piękny widok za oknem, niech się pan położy. I oni faktycznie siadają, mogą sobie wyobrazić to i tak jak mówisz, dotykają i gdzieś tam, i to jest już trochę inna rozmowa. No a przeważnie jest tak, że na homestagingu jak się coś ma spieprzyć, to wtedy, kiedy będą klienci, więc jak ktoś na przykład powiesi ramkę na rzepach, to one na pewno wtedy spadną i tak dalej, więc no myślę, że jakość, tak, jakość.
A jak ktoś nie dodmucha tego materaca, to ktoś skoczy na niego.
A zawsze, zawsze, zawsze to się tak właśnie wydarzy i dwie osoby faktycznie mi powiedziały, że tak się wydarzyło na prezentacji, że spadło, więc tak jest i należy jakby ograniczać te ilości rzeczy. No ale to są takie właśnie cenne informacje, żeby o tym pamiętać, bo to nie są duże koszty, tak? Jakby przez jakiś czas były takie słynne atrapy wszelakiego rodzaju, więc no nie jest to dobre w moim odczuciu, no ale to każdy ma swoją drogę.
Jasne, oczywiście pamiętajcie o tym, że ten rynek pędzi się, zmienia, klienci mają wyższe oczekiwania i też rynek, no jednak mieszkania cały czas rosną na wartości, drożeją, więc ludzie wydając coraz większe pieniądze mają coraz większe oczekiwania na to i ja ich absolutnie rozumiem i szanuję, więc też te trendy się pojawiają, warto je wykorzystać, warto robić lepiej niż robi rynek.
Tak. Mhm. Tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
I faktycznie my nawet w mieszkaniach na wynajem już wiesz, poszliśmy w meble na wymiar, w duże szafy, pod sufit, żeby było możliwość wykorzystania.
Mhm. Tak, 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 tak. No i kuchnia już nie jest na korytarzu.
Tak, tak. Chociaż rzeczywiście, wiesz, te mieszkania dalej pracują, ale ja bym teraz zrobił zupełnie inne mieszkania, więc te, które już są zrobione, pracują, ale nowe robimy w tym nowym stylu, zawsze starając się zrobić ten jeden czy dwa poziomy wyżej ponad to, co robi rynek.
Mhm. Tak. Mhm. Pewnie.
Jest to oczywiście, wiesz, bardziej pracochłonne, bo skręcenie łóżka z Ikei jest bardziej pracochłonne niż wniesienie materaca, nadmuchanie go, ale to są te drobne rzeczy, I wczoraj w ogóle mieliśmy taką dyskusję, to tak pobocznie Ci powiem, żeby naprawdę ułatwiać ludziom życie, oczywiście kosztem naszego czasu, być może nie będzie to docenione, ale wiesz, niektórzy współpracują z inwestorem, wysyłają mu na przykład fakturę, a niektórzy mają takie programy do faktur, że nie da się nic skopiować, tak?
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Tak.
I inwestor, żeby zapłacić, musi przepisać normalnie numer konta, co oczywiście jest głupotą, bo wiesz, teraz mamy QR-kody do zeskanowania przelewu, czy w ogóle do skopiowania.
Mhm. Mm. No to jest to tak, tak, tak. Tak.
Dajmy w mailu osobno dane do przelewu, żeby łatwo było to skopiować.
Mhm.
Także o takie ułatwienia chodzi po pierwsze, ale po drugie też o to, żeby przygotować to mieszkanie, żeby ktoś powiedział, bo patrzcie, jeżeli my dawaliśmy atrapy, zdarzyło nam się, dawaliśmy dmuchane łóżko, to ktoś patrzył na to mieszkanie i miał ten efekt, który później nagle się rozpływał, bo ile jeszcze roboty trzeba zrobić.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Ale to jest też bardzo fajne to, co powiedziałeś. Ludzie sobie często nie zdają sprawy, i to często inwestorzy, tacy powiem, że chyba początkujący, że w czasie zdjęć, sesji zdjęciowej wszystko jest pięknie przygotowane i później wszystko znika, bo oni przecież muszą jeszcze 3 inne mieszkania z tymi rzeczami obskoczyć, zrobić, a człowiek, i to też jakby z pośredniczego podwórka, czuje się oszukany.
Tak. No.
I to oczywiście tam nawet może być opisane w tym ogłoszeniu, że te rzeczy nie są na miejscu i tak dalej, ale wtedy jest takie potencjał, aha, no to jakby to nie jest to, gdzieś tam to się nie łączy.
Tak, tak, tak.
I też takie pytanie gdzieś tam w kuluarach padło, co uważam, czy powinny te rzeczy zostawać? No ja uważam, że powinny.
Mhm.
Czy to później ktoś kupi docelowo?
Tak, tak, tak.
No to już jest jakby jego decyzja. Może to kupić dokładnie w tej samej kwocie. Nikt na tych rzeczach nie zarabia, bo to nie o to chodzi. Natomiast no jest taka nutka nonszalancji w tym wynoszeniu tego i ludzie tego po prostu nie lubią, tak? No i w sumie się nie dziwię. To samo z mieszkaniami na wynajem, gdzie wszystko znika. No nie, tak proszę nie robić.
Nie, powiem Wam taką jedną rzecz pozytywną o Polakach ogólnie. Teraz szykuję się do wyjazdu, chcemy zrobić taki znowu road trip po Włochach, więc gdzieś tam Toskania, Umbria.
Super.
No i szukamy takich typowych farmhouse.
Mhm.
Taka willa gdzieś tam z polem, z jakimś ewentualnie basenem, ale chodzi nam, wiesz, o cisy, o to, żeby było ładnie.
Tak. Tak, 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 tak.
I my naprawdę w Polsce tak gonimy tempem homestagingów, pięknych realizacji, mieszkań premium.
Mhm. Mhm. Tak, wiem, co powiesz.
Ja patrzę na tę willę, a tam w środku, tak jakbym do babci jechał, która ma 40 lat ten dom.
<laughs> Tak. Mhm.
Wiecie, cała okolica, fajny basen, piękny widok, a w środku takie po prostu lata 80.
Mhm. Tak.
I trudno jest coś znaleźć. Uważam, jak tam zrobić rewolucję, to te domy mogły być wynajmowane.
Mhm. Tak. Ale wiesz, ale tak jak mówisz o Włoszech, to właśnie moja przyjaciółka z Warszawy, homestagerka, właśnie teraz jechała z klientami szukać i teraz będzie im robić to.
O, widzisz.
Kupili, będą remontować, ale jest też taki bardzo fajny inwestor Piotr Oponowicz z Białegostoku i on na przykład zaczął inwestować w nieruchomości na krótki wynajem w Tajwanie, przepraszam, w Tajlandii i właśnie kupił sobie dwa za cenę w ogóle, no jak nasze kawalerki, więc to też jest gdzieś tam ciekawe.
Aha.
No i też mówi mi, ja mówię, dobra, to robimy to, to i to i to, żeby to ładnie wyglądało, więc myślę, że Tak naprawdę takich możliwości jest sporo i był taki boom na Polaków i ciągle trwa na przykład Hiszpania.
Mhm. Mhm.
Włochy gdzieś tam myślę, że to się powoli zmienia. No ale co, mieliśmy Serbię, boom przez chwilę, gdzieś tam Bułgarię, tak, więc to się zmienia i to też jest fajne, bo to pokazuje, że jesteśmy też świadomi czegoś, tak, że do czegoś doszliśmy i możemy sobie na coś pozwolić.
Gruzję, no.
No ale to też jest ciekawe, na przykład marzy mi się mieć takiego inwestora, który inwestuje po całym świecie, ja będę sobie tak z nim jeździć i będziemy tutaj robić piękne homestagingi, no ale wiadomo.
Aha.
A że trzeba mówić głośno o tym, o czym się marzy, to bardzo proszę, zapraszam.
No właśnie, gdzie cię znaleźć?
Gdzie mnie znaleźć? Teraz działam sobie tak, stacjonarnie, działam w Katowicach, w Krakowie, w Poznaniu, więc tych miejsc jest sporo, ale z inwestorami, a przeważnie właśnie z inwestorami, bo bardzo to lubię, współpracuję, to w bardzo różnych miastach, gdzie oni potrzebują i to się im wszystko spina i chcą współpracować, no to się w różnych miastach spotykamy.
A jakbym chciał kliknąć gdzieś i zobaczyć, jak pracujesz?
Tak, no to zapraszam na Chasing the Sun i na Facebooku, i na Instagramie, i na LinkedInie, bo staram się być gdzieś tam wszędzie. Też na YouTube jakieś filmiki właśnie, jak te realizacje wyglądają, co należy zrobić i takie właśnie tipy dla zwykłego człowieka. Bo to jest takie fajne i ciekawe, że o sprzątaniu już wiemy wszystko, gdziekolwiek się nie scrolluje, to tam wyskoczy, jak coś posprzątać i tak dalej, a z homestagingiem i z przygotowaniem może bardziej nieruchomości, bo może ludzie nie mają świadomości samej tej nazwy, chociaż to już jest 53 lata. Natomiast no myślę, że takie co zrobić, żeby sprzedać drożej. Wiesz, jak masz samochód, to kupujesz plaka, czyścisz tam felgi, sprzątasz i tak dalej, a z homestagingiem i z mieszkaniami jest różnie.
Mhm.
I często się spotykam, pani, przecież po co to ja sobie sam zrobię, ktoś sobie to poprawi, mi to nie przeszkadzało, to komuś też nie będzie.
Dokładnie.
No ale to już na starcie tracimy pieniądze. I oczywiście nie ma w tym nic złego, jeśli ktoś ma takie podejście. Także myślę, że można dużo zarobić, tylko trzeba chcieć.
A jak ktoś to oglądał, to jest bardziej świadomy, wie, że można to wykorzystać. Odsyłam do Ciebie na social media.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję Wam za obejrzenie. Dziękuję, Ewelina.
Dziękuję bardzo.
Cześć.